Ruszamy w dalszą drogę do Małopolski, szlakiem kiełbasy lisieckiej, która posiada unijny certyfikat chronione oznaczenie geograficzne. Konkretnie do gmin Czernichów i Liszki w powiecie krakowskim, które mogą się poszczycić wielowiekową tradycją masarską. W wielu dokumentach, zarówno sądowych, jak i kościelnych, można znaleźć dokumenty poświadczające, że mieszkańcom tych okolic już od średniowiecza znana była dobrze sztuka hodowli trzody chlewnej. Pośredni dowód znajduje się choćby w Księdze Miechowskiej Ławy Sądowej, w której odnotowano wiele spraw wytoczonych z powodu kradzieży świń. Wiadomo także, że średniowieczni krakowscy rzeźnicy sami zaopatrywali się w mięso u okolicznych hodowców. Ponadto od początku XVII wieku w Krakowie i okolicach rozwijały się tak zwane wolnice, czyli wolne targi, na których masarze mogli sprzedawać swoje wyroby, co także było ważnym impulsem dla rozwoju ich rzemiosła. W wielu XIX-wiecznych dokumentach zachowały się nazwiska konkretnych wytwórców wędlin, pochodzących m.in. z Czernichowa i Liszek. Tradycje masarskie są więc w tym rejonie naprawdę dobrze ugruntowane. Trafiamy do jednego ze zakładów, gdzie tradycja wyrabiania kiełbasy lisieckiej jest kontynuowana. Produkt ten wywodzi się od kiełbasy krakowskiej, a pod własną nazwą znana jest od lat 30. XX wieku. Po II wojnie światowej lokalni producenci wędlin założyli gminną spółdzielnię w Liszkach, w której aż do roku 1989 robiona była kiełbasa lisiecka. Po przemianach ustrojowych produkcję kontynuowano w prywatnych masarniach, z których część jest obecnie zrzeszona w konsorcjum zajmującym się produkcją, promocją i ochroną tego produktu.
Czym się wyróżnia kiełbasa lisiecka?
Kiełbasa lisiecka wyróżnia się swoją wyjątkowością jako składu, produkcji, a przede wszystkim obróbką termiczną, czyli wędzeniem tradycyjnym w tradycyjnych wędzarniach, opalanych drewnem, zarówno olcha, buk, jak i owocowym.
Jak możemy rozpoznać kiełbasę lisiecką? Z pewnością po tym zawinięciu, prawda?
Tak, kiełbasa lisiecka jest charakterystyczna, zawinięta jest w takie krążki, jak tu widzimy, w takich krążkach. I kolor taki ciemnobrązowy, pomarszczona delikatnie.
Jaki jest skład takiej kiełbasy lisieckiej?
Kiełbasa lisiecka jest kiełbasą wieprzową, jest z najdelikatniejszego mięsa klasy pierwszej, ze szynek. Odpowiednio marynowana, odpowiednio przyprawiona przyprawami tylko naturalnymi i wędzona, tak jak wspomniałem, w komorach tradycyjnych, opalanych drewnem.
A jak wygląda technologia produkcji? Czy jest ona skomplikowana?
To jest bardzo prosta technologia produkcji. Mięso się Marynuje przez kilka dni, później rozdrabniamy, mieszamy, nadziewamy i wędzimy w tradycyjnych wędzarniach.
Produkcja kiełbasy lisieckiej przebiega dziewięcioetapowo. Trafiamy do wędzarni, gdzie odbywa się najważniejszy jej etap.
Jesteśmy teraz w sercu zakładu wędzarni.
Tak, to jest miejsce, gdzie pomimo rozwoju nowoczesności to miejsce niezmienne jest poprzez to, że tu jest wędzenie tradycyjne, opalane drewnem, wędzarnie murowane, tak jak dawniej było, tak jak się powinno robić.
W czym tkwi tajemnica dobrego wędzenia kiełbasy lisieckiej?
Tajemnica jest to bardzo prosta sprawa. Odpowiedni produkt, odpowiednie drzewo, czyli suche drzewo i fachowość, po prostu człowiek, który potrafi to uwędzić.
Jak długo kiełbasa lisiecka jest wędzona?
Kiełbasa lisiecka wędzona jest tak do 3 godzin. To w zależności od wielu czynników, od, tak jak mówię, drewna, pogody i cały tajemnica w tym zawarta jest.
Jaka temperatura jest w środku w takiej wędzarni?
Nawet do 100 stopni. 100, 110 nawet stopni. W zależności powiedzmy jak się rozpali, jak się dokłada tego drewna.
I po raz kolejny, proszę Państwa, to powiem, żałujcie, że nie czujecie tego zapachu. Pachnie obłędnie. <laughs>
Zawartość mięsa klasy pierwszej wynosi w kiełbasie lisieckiej aż 85%. Jest to więc produkt absolutnie wyjątkowy, o niepowtarzalnym, naturalnym smaku. Jedyne przyprawy użyte do produkcji to pekosól, świeży czosnek i biały pieprz mielony.